I zobaczmy, drogie wagi, co dla Was, jaka afirmacja na ten czas, a więc dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego grudnia. Już dzisiaj zapraszam Was serdecznie do afirmacji na nowy rok wraz z nowym rokiem, a więc zajrzyjcie tam już wkrótce. Póki co zobaczmy, co jest ważne akurat teraz na, dla Was, a więc dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego grudnia. I waga, a więc osoby urodzone od dwudziestego trzeciego września do dwudziestego drugiego października. Co powinny wagi wiedzieć lub na co zwrócić uwagę właśnie w tym czasie? Wagi, co dla Was? Waga. A więc, drogie wagi, pokazał Wam się sokół, a więc zaangażowanie, instynkt i śmiałość. Afirmacja dla Was. Jestem całkowicie zaangażowany i skupiony na swoim celu. Droga wago, jesteś bardziej zręczna niż Ci się wydaje. Tak mówi do Ciebie kosmos i Twoi duchowi przewodnicy. Ale zdasz sobie sprawę ze swoich umiejętności i rozwiniesz je dalej, wystawiając siebie na próbę. Podejdź, działaj, idź na to z zapałem. Uwierz, że poradzisz sobie z każdą sytuacją, ze sobą również i tym wszystkim, co pojawi się na Twojej drodze. Zmień zdanie lub kierunek bez wahania, w oparciu o to, co podpowiada Ci intuicja w dowolnym dla Ciebie momencie. Osiągniesz wszystko, kierując się prosto do celu. Jako symbol sukcesu sokół zwiastuje zwycięstwo, więc zaangażuj się całym sercem i nie poddawaj się, dopóki nie dotrzesz tam, gdzie chcesz. A więc tutaj, droga wago, wolność, kierunek, osiąganie tego, na czym Ci zależy, czego potrzebujesz. Rozwijaj skrzydła, leć i testuj, zmieniaj zdanie, jeżeli trzeba, jeżeli to Ci pomaga. Uelastyczniaj pewne sprawy, nie bój się tego, ale nie bój się podejmować właśnie tych wyzwań, które tam Cię kierują w tę stronę, krok po kroku, do tego, gdzie masz być, gdzie masz się znaleźć, co jest, gdzie jest Twój upragniony cel. A więc fruń, rozpościeraj skrzydła i wznoś się ku swoim pragnieniom. Ochronnej i wzmacniającej aury dla Was. Jeżeli macie czas i ochotę, zajrzyjcie również do horoskopu dedykowanego każdemu znakowi zodiaku z osobna na te dwa tygodnie, więc na ten czas świąteczno-sylwestrowy. Znajdziecie link oczywiście w playliście albo w podpowiedzi teraz już na koniec tego filmu. Również zapraszam Was z nowym rokiem do nowych czytań, do nowych energii, także tych zaległych. Mam nadzieję, że zdążę. Jeżeli jesteście po raz pierwszy i podoba Wam się tutaj lub dobrze się tu czujecie, to po prostu się przyłączcie, zasubskrybujcie kanał. Stałych widzów pozdrawiam, ściskam, moc pozytywnej energii Wam przesyłam. Ale i Wy, pamiętajcie, nie bądźcie bierni, zostawcie komentarz, łapkę, dajcie o sobie znać. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej!